Siemanko, z tej strony Wiktornex. Dzisiaj taki nietypowy odcinek, gdyż kolejny jakiś nowy format. Dzisiaj omówię serwer Lumikowa, trochę go zareklamuję oraz trochę go tak jakby zrecenzuję. Ogólnie też mm, jestem po paru minutach, godzinach grania, więc myślę, że mogę tutaj coś nie coś powiedzieć. Zapraszam do oglądania. A, i jeszcze jedno przed filmem, mam drugi kanał. E, już mam tam dwa filmy, zapewne jak to oglądać, już się będzie wrzucał trzeci. Więc myślę, że dość, no fajnie, w sensie wydaje mi się, że tam będzie częstszy content, ale nie będzie go na tyle, żeby, no po prostu będzie częsty content, ale nie będzie on jakiś przebojowy. Tam będą inne gierki niż te, więc myślę, że mogę was tam zaprosić. Więc zapraszam do oglądania. A więc serwer pana Lumikowa, link będziecie mieli w opisie. To jest serwer, który ma mapy różne, różne mapy. I są to i mapy normalne, i mapy z workshopa, dlatego że tam chyba dwie mapy, pamiętam jak grałem, to były chyba normalne, a parę było z workshopa właśnie. Jest to serwer, gdzie właśnie one się tak mieszają, możecie wybierać, są tam zasady i są tam niektóre opcje, jest tam balance mod na tym serwerze, co mi się bardzo podoba, bo jest spoko balans według mnie. Balansuje dość sporo niektóre klasy. Na przykład Atomizer ma cztery skoki zamiast trzech i to jest spoko. Balans, no i jeszcze można na przykład sobie czapki włączyć na tym serwerze. Mapy są dość rozległe, co jest trochę słabe z tego względu, że no mało osób, mało osób gra na tym serwerze, ale z drugiej strony jakby więcej osób grało, to wydaje mi się, że te mapy nie są złe. Kolejną taką ciekawą rzeczą i dla mnie to jest minus, dla niektórych może to być plus, to jest resp od razu. Dlaczego to ma być minus? Według mnie jest to minus, bo przez to obrona o wiele le- lepiej się sprawdza. Bo po prostu wychodzą praktycznie od razu, od razu wychodzą praktycznie z respa i lecą na punkt ostatni, żeby przejąć, co nie? Żeby przestać, żeby zaprzestać przejmowania i dużo razy tak miałem. No przez to się troszkę denerwowałem, co nie? Oczywiście jakby nie jest to jakoś mocno złe, ale można by było zrobić maksymalnie pięć sekund, maksymalnie według mnie, bo no bo to czasami jest tak, że już jesteście pewni, że wygracie, a tu nagle dwóch scoutów na przykład i tak chodzą naokoło tego punktu, próbujecie ich zabić i dupa. Co tam jeszcze? W sumie to chyba wszystko. Serwer bardzo czysty, według mnie dobry. Nie ma tam jakiegoś syfu, nie ma tam skamerskich linków. Wszystko bardzo fajne, linki do Discorda, fajnie wszystko działa według mnie. Nie ma żadnych lagów, co często było błędem, często było rzeczą, jaka mnie denerwowała na niektórych serwerach. I według mnie serwer jest koks. Bardzo polecam. dziewięć na dziesięć według mnie. Napiszcie w komentarzach, jak się ten format Wam podoba. Wydaje mi się, że dość spoko. Nagrałem jeszcze rano odcinek, ale niestety nie mogę go wrzucić do programu do montowania. Tamten wydaje mi się, że był troszkę lepszy, ten trochę skróciłem. Ale no niestety tak jest czasami.
Możliwe, że źle komputer wyłączałem i przez to jakiś tam plik y, właśnie on y, był uszkodzony, możliwe, nie wiem. <laughs> Nie wiadomo nigdy, co nie? Więc y, link do kanału, link do y, I P serwera będziecie mieli w opisie. Gorąco jeszcze zapraszam Was do mojego drugiego kanału, bo tam będzie, może nie jakoś mega regularnie, ale będzie częściej odcinek z, odcinki z różnych gier. Isaac, Cult of the Lamb, sixty Seconds, Multiversus, no różne różniaste gierki, co nie? Więc to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć!